Często przy wyborze butów do biegania skupiamy się na komforcie czy na responsywności, a zaskakująco rzadko to stabilność jest czynnikiem decydującym. O ile dla większości biegaczy lądujących neutralnie, czyli bez nadmiernej supinacji czy częściej pronacji, ten parametr faktycznie nie musi mieć kolosalnego znaczenia, tak dla tej pozostałej części populacji pronatorów i supinatorów warto się przynajmniej na chwilę nad tym pochylić. Jest całkiem spora lista butów stabilizujących, jak chociażby Brooks Adrenaline GTS czy Asics GT 2000, ale wraz z odświeżeniem linii Supernova Adidas postanowił dorzucić swoje trzy grosze. Oto adidas Supernova Solution. Zanim jednak przejdę do moich odczuć z biegania w Adidasach Supernova Solution, muszę zaznaczyć, że buty kupiłem sobie sam i nikt nie miał wpływu na przedstawione przeze mnie opinie. Na początek technikalia, cholewka wykonana jest z bardzo miękkiego, wręcz pluszowego materiału. Już po wyciągnięciu butów z pudełka widać, że będzie komfortowo i faktycznie tak jest. W przedniej części buta materiał jest tutaj dość przewiewny, co pomaga w deszczowe dni. Woda nie zostaje w całości w bucie. Nie zmienia to jednak faktu, że w letnie dni może być w tym modelu po prostu za gorąco. Język jest luźny, nie jest przymocowany po bokach do cholewki, ale mimo wszystko przez swój rozmiar dobrze trzyma stopę w miejscu, zresztą też sznurówki przechodzą przez niego, więc to też na pewno ułatwia sprawę. Zapiętek bardzo, bardzo miękki i komfortowy, ale też nawet bez heel locka trzyma piętę w odpowiedniej pozycji. Sama cholewka dość dobrze przylega do stopy, nie są to najszersze buty na świecie, ale też nie są jakieś super wąskie. Moje standardowe, no może lekko szerokie stopy czuły się w tych butach bardzo komfortowo. Podeszwa środkowa wykonana jest z nowej pianki Adidasa Dream Strike Plus. Ja wiem, trudno w to uwierzyć, że Adidas zrobił podeszwę z czegoś innego niż Boost czy Lightstrike, ale jednak. I Dream Strike ma być właśnie czymś pomiędzy tymi dwiema piankami. Ma być dość komfortowo, ale też jest to pianka gęstsza, przez co delikatnie twardsza. Pod spodem w tej piance tak naprawdę użyta jest pianka Peba, co przy tej charakterystyce jak najbardziej ma sens. Oprócz pianki w podeszwie zastosowano też tak zwane support rods, elementy o zwiększonej gęstości wspomagające stabilizację, zwłaszcza po wewnętrznej stronie buta. Tutaj widać je przez to, że są w tym ciemno-szarym kolorze. Na stabilizację na pewno wpływa też lekko zmieniona geometria podeszwy względem Supernova Rise, czyli tego daily trainera, który jest w zasadzie tym samym butem, ale z trochę mniejszą stabilizacją. Podeszwa pod piętą ma 36 mm wysokości, w przedniej części stopy mamy 26 mm, co daje nam 10 mm drop. No i jeszcze została nam podeszwa. Już tutaj podeszwa i tu kolejny szok. Nie mamy tutaj gumy Continental, ale jest za to guma Adiwear.
A dokładniej to trzy kawałki tej gumy, środkowa, trochę przezroczysta, żeby można było zobaczyć te support rodsy. Pozostałe czarne w tej wersji kolorystycznej, przyczepność niezła, bieżnik niski, taki typowo asfaltowy. No dobra, ale jak się w tych butach biega? Swoją przygodę z Adidasami Supernova Solution zacząłem od 25-kilometrowego wybiegania i to nie był dobry pomysł. Komfortowo było tak do 15 kilometra, później do głosu dochodziła trochę twardsza natura pianki Dreamstrike Plus. Mój błąd, bo producent rekomenduje używanie tych butów raczej na krótsze dystanse niż półmaraton. Kolejne biegania były już dużo lepsze, przy spokojnym tempie są to bardzo wygodne buty, jest miękko, każdy kolejny krok jest po prostu przyjemny. Dodatkowa stabilizacja sprawia też, że osobom pronującym, a ja do tej kategorii się zaliczam, kostka nie ucieka aż tak do środka. Oczywiście nie jest to totalne zredukowanie problemu, ale lekkie wspomaganie, które wraz z regularnymi ćwiczeniami powinny pomóc wzmocnić łuk stopy albo chociaż zmniejszyć ryzyko kontuzji. Sprawdziłem też, jak Solution radzą sobie na szybszych prędkościach. Tu idealnie nie jest, ale mimo wszystko byłem pozytywnie zaskoczony. Do około 4 minut na kilometr udawało mi się rozpędzić, choć wtedy oczywiście też trochę było czuć już wagę tych butów. Czy wybrałbym te buty na treningi tempowe? Raczej nie, od tego są zupełnie inne modele, ale jeśli chciałbym mieć jedną parę butów do wszystkiego i byłbym początkującym biegaczem, to Solution byłyby jedną z opcji, które na pewno brałbym pod uwagę. Po tych około 100 kilometrach na środkowej części gumy na podeszwie widać lekkie ślady zużycia. Te czarne wyglądają jak nowe, więc może to kwestia delikatnie innej struktury gumy. Reszta buta bez śladów użytkowania, w tym liczę boki pianki. Zaznaczam to dlatego, że to się rzadko zdarza tak naprawdę. Jeśli miałbym polecać jakieś buty, które dobrze skomponują się w rotację wraz z Supernova Solution, to szukałbym czegoś na długie, spokojne wybiegania i czegoś na zawody. Biorąc pod uwagę, że Solution to buty ze stabilizacją, to też takich propozycji będę szukał do rotacji. Moje propozycje to Asicsy Kayano 30 jako buty z maksymalną amortyzacją do długich wybiegań i Hoka Rocket X2 na zawody. Owszem, Rockety X2 to nie są jako tako startówki ze stabilizacją, ale wśród wszystkich karbonowych startówek zdają się mieć tej stabilizacji względnie najwięcej. A jak wyglądają alternatywy dla Adidasów Supernova Solution? Obecnie w marcu 2024 roku Solution można kupić na stronie producenta za 699 zł. Mam wrażenie, że to trochę za duża cena jak za to, co dostajemy w zamian, ale sprawdźmy, jakie mamy alternatywy. W podobnej cenie możemy dostać buty Hoka Arahi 7, podobna charakterystyka, ale trochę lepiej przystosowane do klepania kilometrów, a mniej do przyspieszeń. Brooksy Adrenaline GTS 23, bardzo podobne buty do Supernova Solution, a gdzieś tutaj możecie zobaczyć moją recenzję tych butów. I Saucony Guide 17, mega komfortowe stability trainery. To wszystko mniej więcej w tym samym przedziale cenowym. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione treningówki i czy przy kupnie butów zwracacie uwagę na ich stabilizację. Tyle na dziś, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału i widzimy się w następnym wideo.